Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, mamy nowy zestaw Deep Rock Galactic za tysiąc osiemset i mamy w nim nowego skina i itemy, czyli zwiadowca za tysiąc dwieście. Tak się tutaj prezentuje. Szanta górników za czterysta. Plecak D R G za trzysta. Standard firmowy za pięćset. Skała i kamień za trzysta. I faworyt zwiadowcy za pięćset. One Punch Man nadal w sklepie. Gorillaz to samo. Droga Mistrzów nadal w sklepie. Powrócił Clix i Loserfruit. Powrócił John Cena. Ikonowe emotki to samo. I mamy nowy zestaw Air Jordan Retro Animal Instinct za tysiąc dwieście. I mamy w nim nowe buty, czyli Air Jordan jedenaście Retro Animal Instinct za osiemset i Air Jordan trzy Retro Animal Instinct za osiemset. Powróciły PUMA Suede X L Black White, PUMA X LaMelo Ball X T M N T M B zero cztery Rafael and Donatello, PUMA X La France Butterfly Pure Magenta Ultra Violet i PUMA Speedcat O G Wisp of Pink. Balenciaga nadal w sklepie. Skiny Eminema to samo. Squid Game nadal w sklepie. Pakiet podwójny agent i zestaw kilofów mroku to samo. Czempioni Akademii nadal w sklepie.
Marvel to samo. Groboserca za tysiąc dwieście. Pincera za tysiąc dwieście. Smokielec za tysiąc pięćset. Dmuchawa za dwieście. Zestaw Thunder nadal w sklepie. Letni manekin za osiemset. Granat błyskowy za tysiąc dwieście. Przestań za dwieście. Kilof trzonowy za osiemset. Karasu za tysiąc dwieście. Sierpokij za osiemset. Korwida za tysiąc dwieście. Świecące patyczki za osiemset. Ścieżki amowe to samo. Powrócił bus bojowy. I mamy nowe koła, czyli kompas za czterysta. I mamy nowy dopalacz, czyli pop smuga za czterysta. Powrócił ślad Star Trek. Powrócił zestaw latarnia Lokiego. Żeglarskie klasyki z latarni morskiej. Łupy latarnika. Niezbędnik latarnika. I kapitańska Blanka zestaw. Nie ma już dzisiaj Lachlana, Bugi, Power Rangers, szafki Nikofa, Forda Mustanga G T T plus T-Pain, kół Astro C S X, śladu Lightspeed i dopalacza Tachyon. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.